Jak my możemy pozwolić na to, że zamyka się szpital, że my jesteśmy pozbawieni dostępu, dostępu, bo ja sobie nie wyobrażam, czy pan sobie wyobraża czynne krwawienie, zanim ono zajedzie z Wielowsi, z Stożka, z Sarnowa, z Świbia, z Byciny do Knurowa, to nie dojedzie.
Proszę powiedzieć, jak pan ocenia to dzisiejsze spotkanie z panem starostą w sprawie szpitala?
E, potwierdziło to moje pewne e, przypuszczenia, że pan starosta jest gotowy własną piersią bronić pani prezes. Nie rozumiem jeszcze do końca, dlaczego tak jest, jakie ma w tym cele i, i założenia, jakie są jego. Bo e, mm, no tak jak tutaj było kilkukro, kil, wielokrotnie poruszane, no, e, zachowanie pani prezes i to, jak ona się odnosi do pracowników, to co ona e, przedstawia pracownikom, ma się nijak do tego, co się dzieje. Żadnych konkretów nie jest w stanie nam podać. E, w ogóle nie chce się z nami spotykać, także...
Jak zła jest sytuacja szpitala i o co państwo właściwie walczą?
Znaczy finansowej, o finansowej sytuacji ja nie jestem w stanie powiedzieć, bo, bo nie mam dostępu do tych danych, natomiast walczymy w ogóle o utrzymanie tego szpitala, e, głównie dla mieszkańców, jak również dla, dla wszystkich pracowników, którzy tutaj pracują. Tak jak mówię, większość pracuje tutaj od lat.
Jakie do tej pory w ramach tej tak zwanej restrukturyzacji działania zostały tutaj podjęte, no które z tego co państwo mówią nie służą zarówno właśnie mieszkańcom, jak i samemu szpitalowi?
Znaczy w ciągu roku, jak zmienił się, zmieniło się kierownictwo, przyszła nowa pani prezes, został na chwilę obecną zamknięty oddział położniczy, zawieszona na chwilę obecną jest zawieszony oddział chirurgii i najprawdopodobniej zostanie przeniesiony do szpitala w Knurowie oddział ginekologii, czyli równa się to likwidacji tutaj oddziału ginekologii. Cały czas jest mowa o mm, utworzeniu tutaj w szpitalu zakładu opiekuńczo-leczniczego, na który zostały pozyskane przez powiat pieniądze z K P O, natomiast y, i zostanie tylko oddział, oddział wewnętrzny, diagnostyka i ewentualnie oddział yy, i ewentualnie endoskopia, badania endoskopowe, do których też nie wiadomo, czy będzie dostęp, bo też jest to kwestia obecności anestezjologii, bo te badania obecnie odbywają się w, w znieczuleniu. Nie wiem, czy zostaną nam propozycje przedstawione, jakie, także no, głównie na tym stracą mieszkańcy i pacjenci.
Pani prezes z państwem nie rozmawia, ale państwo jako załoga macie pewne pomysły na to, jak ten szpital można uratować.
Znaczy nie wiemy, czy to jest, czy to są pomysły, które uratują ten szpital, natomiast były przedstawiane pewne pomysły przez nas, które mogłyby być może polepszyć sytuację finansową tego szpitala, więc natomiast nie zostały wykorzystane, w ogóle nie było, nie było rozmów na ten temat.
Jakie kroki jeszcze możecie podjąć?
Nie wiem. Szczerze mówiąc nie wiem. No możemy iść właśnie pod starostwo z flagami, nie wiem. Każdy z nas ma, czy wielu z nas ma już propozycję pracy, gdyż rynek pracy w ochronie zdrowia obecnie wygląda jak wygląda i ta praca jest. I wielu z nas ma te propozycje, wręcz jesteśmy może nagabywani propozycjami z innych szpitali. No i zastanawiamy się, czy z nich skorzystać, czy nie skorzystać. Natomiast mamy wrażenie, że o to też chodziło właśnie zarządowi szpitala, żebyśmy sami odeszli. Oni wtedy by powiedzieli, że mają doskonały plan restrukturyzacji, natomiast no, załoga niestety opuściła okręt i, i już. A on doskonale by sobie dalej płynął, co jest chyba nieprawdą.
Jutro spotkanie Komisji Zdrowia w powiecie, w Gliwicach. Państwo tam się też wybieracie.
No, część, część załogi na pewno.
Co chcecie tam e, ugrać?
E, nie wiem, być może, być może będzie okazja przedstawienia właśnie i powiedzenia pani prezes pewnych, e, pewnych rzeczy, które leżą nam na sercu, a których ona nie ma czasu i nie chce wysłuchać. Może tam zostanie zmuszona, jeśli się pojawi, a ma się tam pojawić, do tego, aby, aby właśnie tego wysłuchać.